Lipy?
W jakim bezlistna istoto?
Witajcie na kanale PoLeCaMy.
Nie pojmuję, jak można się tak zapuścić.
O co ci chodzi?
Zapraszamy do oglądania.
To popatrzcie na siebie, pełno na was zeszłorocznych pożółkłych liści.
O!
A to ptasie gniazdo, które masz na czubku, lata temu wyszło z mody, jest niegustowne.
No wiesz, nie pomyślałam o tym.
A gałęzi nie prześwietlano wam chyba od wieków. A, o.
Trzeba przyznać mu rację.
Co to znaczy prześwietlać? Nie wiem, ale brzmi to po prostu cudownie.
Jeżeli pozwolicie, żebyśmy wdrapali się na najwyższe gałęzie, zaraz przywrócimy wam wspaniały wygląd.
Co wy na to, moje drogie?
Nie uciekną nam? O nie, będą zbyt wysoko, żeby uciec. Zgódźmy się, co?
Tami, przygotuj się.
Ach, jakie to zajmujące!
Teraz, Tami!
Uciekają! Gońmy ich! Gońmy!
Uważaj!
Nie pozwólcie!
Teraz poszukamy krzewów gumijagód.
Mam nadzieję, że nie będą mówiły.
Lepiej zatrzymajmy się i sprawdźmy tory. Zdaje się, że są w strasznym stanie.
Nie mamy czasu.
Nie ma sensu zajmować się torami.
Dlaczego?
Bo ich nie ma! Nic się wam nie stało?
Nic a nic.
A, tu nie ma żadnego krzaczka gumijagód.
A więc poumieramy z głodu.
Nie płacz, idziemy dalej, do Doliny Gampton, do gumisiów ogrodników. Oni na pewno nam pomogą. Najpierw musimy znaleźć drogę na dół.
Ciekawe jak.
O, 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 o!
Przepraszam, że pytałem. Hej, tu jest zupełnie jak u nas w domu.
Tak, z tym, że tutejsze gumisie nie zostawiły nikogo do pilnowania. Słyszysz?
Co to jest?
Woda! Jeśli na tym pustkowiu są jakieś rośliny, to tylko tam. Idziemy tam!
Tego się obawiałem. Ich ślady prowadzą prosto do środka fagowego lasu.
Patrz! Chlebaki, Tamiego i Gusta.
Chodźcie, trzeba to zbadać.
Grafi, zachowajmy ostrożność. To może być pułapka.
Eee, tu są tylko stare, brzydkie drzewa.
Kto jest brzydki, ty dwunożny krzekaczu?
O, o!
Moja ściągawka!
Nie wdawajmy się z nimi w żadne rozmowy, bo wywiodą nas w pole tak jak tamci. Chodźmy, dziewczęta, Wielka Lipa na pewno nie może doczekać się naszych małych gości. <laughs>
Sadzonka gumi jagody! Wiedziałem, że znajdziemy!